Hołblane twarze, ja jestem Heros, a przed nami pierwszy odcinek z gry Diablo trzy. Ehm, ogólnie ten odcinek jest nagrywany niecałą godzinę przed tym, jak powinien się w ogóle pokazać, bo jest trzyna-, po trzynastej. Ehm, ale tak, wczoraj nie było w ogóle czasu nagrać, bo mnie, bo cały czas mnie gonili. A jak już w końcu byłem, miałem chwilę dla siebie, to, to mnie zaczęli gonić oczywiście. Ehm, dzisiaj od rana zapitałem jak mały samochodzik. E, w ogóle to i tak nie miało być tej gry, miało być Among the Sleep. E, jednakże gra pokazała mi wtedy środkowego palca i stwierdziła, że ni hu, dźwięk nie będzie chodził, jak ja nagrywam. Więc cóż. Diablo miało być, jak wyjdzie dwudziesty szósty sezon, jest aktualnie dwudziesty piąty, nie wiem, ile on jeszcze będzie trwać. Eee, a, nie ma napisane, trudno. No. Eee, postać sezonowa szaman, ponieważ stwierdziłem, że szaman będzie mm, może nie najlepszą postacią, bo zbroja dla szamana jest akurat gówniana, według mnie. Ja nie korzystam z takiej zdolności w ogóle. Natomiast, cóż, yy, zbroję maga i zbroję tego, yy, jak on się nazywa? Demon Huntera mam. Więc troszeczkę bez sensu. Chyba mam Demon Huntera, albo nie pamiętam, że mam. Albo miałem zdolności, których nie korzystam. Nie wiem, ja tą postać założyłem wczoraj. Już nie pamiętam nic praktycznie. No. E, Diablo nie sprawdzałem, jak dźwięk się nagrywa. Znaczy, teoretycznie powinno się dobrze nagrywać. Jak to w praktyce będzie wychodzić, nie mam bladego pojęcia. Akt pierwszy. Nawet nie słuchałem, co tu się dzieje. Mam to... <clears throat>
Wędruję w niewyobrażalne miejsca.
Nie, może napisów?
Daleko od dżungli mojej młodości.
Okej, postawię historię na nagraniu, bo nie chcę mi się tego słuchać teraz. Nawet słuchawek nie zakładałem, bo mi się nie chciało.
Moja wiedza wzrosła. Lud mnie wygnał.
Chwila. Dobra, walić to. Mam to gdzieś, bo... Czy ja dobrze kojarzę? Jaką mam, jaki mam poziom trudności? Ekspert, dobra. E, opcje. No dźwięk jest. Wszelki wypadek przyciszę. Ogólną. I wszystko na pięćdziesiąt. Tak, tak to jest, kiedy człowiek... pięćdziesiąt mówię. Kiedy człowiek rzuca się po prostu, żeby już nagrać, bo nie ma czasu. Głośność muzyki. Pięćdziesiąt? Nie, w ogóle bez muzyki najlepiej. Zastosuj, zatwierdź. Dziękuję.
W powietrzu unosi się odór śmierci.
No. Eee, postać szamana.
Gdzieś blisko.
Eee, szaman jest to taki troszeczkę, jak to nazwać, ni to summoner, ni to takie ciulwico. <clears throat> E, zajmuje się on ogólnie takimi rzeczami jak duchy i tak dalej, zombiaki przede wszystkim, co mnie niezmiernie cieszy. Jest też dystansowcem <clears throat> w większości. W większości czy ogólnie? Nie pamiętam. I tak lepszy niż Demon Hunter.
Duchy mi powiedziały
<clears throat> Tutaj przynajmniej ma jakichś fajnych przydupasów, którzy nam pomogą.
Więcej zmarłych! Nie możemy otworzyć bramy, dopóki
A tu mamy tą, tą Nini Tererę. Jej! Level up! A jaki ja mam... A, ja mam to. Takiego Vice Gripa trochę, jak ja to mówię. No bij mocniej, nie ma czasu. Dziękuję.
Nigdy nie widziałem nikogo, kto walczy tak jak ty.
E, skille. Tu są skille ogólnie naszych postaci, jest kilka, jak widać.
Straże! Otworzyć bramę! Le znajdziesz w zarżniętym ciałkiem.
E, mają one też swoje runy. Tu mają umiejętności podstawowe, czyli te, które są e, pod lewym klawiszem myszy, tu są pod prawym. jeden, dwa, trzy, cztery. Wiadomo. E, mogę wejść do miasta? Mogę. Mam w ogóle jakieś przedmioty? Nie. A co mnie też do ekwipunek jest dawno nie grałem w Diabolo.
Zwłoki, zanim znowu ożyją.
A gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Ja do Lebiody. Znaczy ona się Lea nazywała chyba? Du, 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 du. Historia nowego Tristram.
Przez wiele lat ludzie bali się nie...
Dziękuję. A nie musisz mówić. Ja po prostu zbieram sobie książeczki.
Jesteś Lea. Kapitan mówi, że przeżyłaś upadek gwiazdy.
Tak, ale mój wujek Descartes spadł w głąb starej katedry.
Tak, to jest Lebioda. Znaczy to jest księżniczka Lea z Władców, Pier...
Chciałam go szukać, ale umarli zaczęli Przybyłam tu, żeby zebrać zbrojnych, ale...
Władców Pierdzieli. <laughs> Boże, co ja pierdzielę. Z Gwiezdnych Wojen. Władca Pierdzieli mi się już marzy.
Się przemieniają.
Ja pograłem sobie w gry z Władcy Pierścieni. Aż nie powiem, Władca Pierścieni mnie zawsze tak średnio pod względem długości, na przykład jeżeli chodzi o książek.
To mi wykańcz.
Umarli nas zaleją, jeśli czegoś nie zrobimy.
Choroba toczy to miasto.
O tam zaleją, cholera cię zaleje.
Ja je wyleczę.
Dziękuję. Porozmawiaj z kapitanem Rumfordem przy bramie. On powie ci, co trzeba zrobić.
No, ale ogólnie chodzi o to, że to jest yy, ten. O, książka Lei.
Jesteśmy okrążeni.
Dziennik Lei, dziękuję, dwieście expa. A, to się z shiftem stało, żeby strzelać, tak. <clears throat> Jednak coś pamiętam jeszcze. A ja Diablo odpalam Piraty drzwi ostatnio dwa lata temu?
Szesnastu zbrojnych wyruszyło.
A nie, Księga Kaina nie jest nam potrzebna, bo to jest do identyfikacji przedmiotów, a przedmioty możemy identyfikować z ręki. Ale nie potrzeba do tego żadnych scrolli ani nic.
Jak mogę pomóc w walce z nieżywymi?
Podziwiam ale kapitan Daltyn i jego ludzie zostali zgładzeni przez te monstra.
To jest trochę średnie moim zdaniem.
Tylko ja ocalałem.
Ich ofiara was uratowała. Uhonoruję to.
Ta.
Ci. Uderz na i ich królową.
Plugawe matki
One rzygają.
szykają monstrami.
Atakują barykady!
Ciekawe to brzmi. Hello.
O, tam jest plugawa. Ała, jak troszeczkę mnie tłuką. Może tak w stronę z tyłu. O, oni się, się tłuką. A bo oni już są silniejsi, dobra.
Tam jest jedna z plugawych matek. W... Ja, Deckard Cain, spędziłem...
O. Nie wspomnienie o plugawych matkach. Pod Q możemy się leczyć. Mikstura nie jest taka, że mamy ją w E Q czy coś. Tylko ona po prostu jest taka, wiecie, z cooldownem. Nieskończona. Z jednej strony to fajne, z drugiej, no, średnie. O, ty jesteś ten mocniejszy, dobra.
Nigdy nie zapomnę, kiedy pierwszy raz...
Chłodzący trup. No i w ogóle się nie przejmuję tym, że w nie strzelam. To jest takie dosyć fajne. A panie, masz coś ze sobą? Nie masz. To do dupy tak. Właśnie. Mm. Elementy ozdobne. Yy. Skrzydła. Lubię te skrzydła. Zwierzaczki. Uwielbiam tego małego niedźwiadka. Ramka portretowa. Eee, po co nie chcę. O, dzień dobry. A mam ten tunel, ostateczkę niedźwiadka. A, dobra. A, tu nie, tu nie. Gdzie, gdzie tu się lezie? Jakoś tędy. O, jest, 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 jest zombiak. Exp się musi i zebrać.
Otwiera się przede mną nowa droga.
Trzeci poziom. Czy dodał on mi nowego skilla? Tak. Trupie pająki. To już mam to, co będę używać, bo ja ogólnie mam arachnofobię, ale trupie pająki fajne. Umiejętność jest gotowa. Wiem. Tu nie wlezę. O. I pajączki będą go tu same. To jest moim zdaniem świetny skill. Bo te pajączki tak naprawdę lecą na wszystkich po kolei. O, i są miksturki życia. Bardzo mi potrzebne. Dyni... A, dyni mogę rozwalić. Aha. Rozwalę wam całe... Ja pierdzielę. Cięcie. I wracamy po krótkim cięciu. Jeden telefon, a tyle mi nabrudził teraz w planach i w głowie.
No, nic nie było. Czekam na jakąś w końcu fajną broń, żeby mi wyleciała. W ogóle kiedy ja będę miał pierwszy skill pod jedynką? Na następnym poziomie. O, to blisko w sumie. Zastanawiam się jeszcze, czy nie pójść na poziom wyżej, tylko musiałbym wyjść z gry aktualnie. Gdzie z gry? Z rozgrywki tej teraz, co mam. Bo jednak... Mm, szczerze, ja jestem szczery tego, że dosyć sporo... Yy, lubię spore wyzwania, jeżeli chodzi o Diablo. A niestety na początku nigdy nie ma jakichś dużych wyzwań. Skrzynka w wilgotnej piwnicy. Oj, bo się jeszcze was przestraszę, zombiaczki. No. Jak one tak padają. Jak muszki. Owocówki. Błagam, tylko teraz nie właś. Bo już mi słyszę, jak mi tam te depczą pod tymi. Za drzwiami. Dobra. No pajączki bardzo fajne są jeszcze to, że mają samo naprowadzanie. No, samo naprowadzanie. Jak się rozbiją, to lecą na przeciwników od razu. Jest jakiś... Nie dostałem żadnego przedmiotu. Ale Lipton. I to Ice Tea. Plugawa matka. Dzień dobry. Aha. Miecz! Nie dla mnie, ale miecz. O, o, zaraza. Yy, niebieskie ożywieńce są troszeczkę wkurzające. One są przede wszystkim o wiele silniejsze i szybsze, jak widać w załączonym obrazku.
Potrzeba więcej czasu.
To nie może mnie drażni. A moje pajączki też nie są w stanie zrobić tak dużo, jakbym chciał. Przeciwnikom niebieskim tak od razu. Na starcie. Zresztą oni cały czas spitalają od nich. Ale jakoś to idzie. Jakieś wyzwanie jest. O, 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 zaraza, zaraza, to jest zaraza. A, dobra, rzućmy na przykład tak ze trzy przynajmniej słoje. Niech pajączki ich zrobi, zabiją. One muszą cały czas spełnić tą zarazę pode mną. Pajączki was zaraz rozwalą, więc spadać.
No akurat strzałki były troszeczkę lepsze w tym wypadku. Ale...
Mój duch.
O, jest poziom czwarty. Jakiś niebieski przedmiot. I... Pierwsza umiejętność aktywna, moje pieski. Co mam? Buty, bierę. Gówniany miecz. W sezonie... Aha, nie mogę teraz, bo ten. Bo nie. Kiedy odblokuję pierwszej rundy? Na szóstym. No okej. Okay. E, pieski są dosyć fajne. One ze mną będą łazić i będą bić przeciwników. To jest bardzo fajne. Nie, jeszcze raz powiem, bardzo fajne. Eee, f, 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 f. Co chciałem, co chciałem jeszcze powiedzieć o tych pieskach? Nie pamiętam co. I dziennik podróżnika.
Trwam w poszukiwaniu ukrytego.
Dobra, exp jest. Gdzie jest jeszcze jedna plugawa matka tak w ogóle? O, właśnie, to jest siła piesków. One lecą, jeszcze będą dodatkowo tu przeciwników. To jest niezmiernie przydatne, zwłaszcza na takich hordach. Ale jak mieliśmy te niebieskie, wtedy pieski bardzo by się przydały. Beczki! Nic tam nie ma. Kolco zwierzę. Kolco zwierzę są o tyle durne, że one strzelają.
Drogi czytelniku, nazywam się Abdal Hazir. Jestem podróżnikiem, uczonym badaczem.
Ale jakoś to lecie.
Dzielę się swą szczegółową wiedzą o tym niesamowitym świecie i zamieszkujących go stworzeniach zwanych zapiskach, których to opracowanie często wiąże się z wielkim ryzykiem.
O, matka. Napaskudziła. Zdzira jedna. Aha. Wygrałem.
Atoli byłem niedawnymi czasy w Kanduras, gdzie mój namiot został splądrowany przez krwiożercze kolco zwierzę.
No pajączki zabijać, zabijać, zabijać. Dziękuję.
Zdołałem przepędzić je za pomocą buta, ale człowieka mniej śmiałego spotkałby znacznie gorszy los.
Piąty poziom. Rękawiczki bierę. Umiejętność o ognisty nietoperze bierę. No. Zatwierdź. I są te psy zombie, to wiem. Jest coś przydatnego dla mnie? Chyba nie. Miejsce na wyposażenie. Wiem, że mam miejsce na wyposażenie, ale nie bierę. Nietoperze! Bardzo fajny skill. Później jest jego lepsza wersja, którą ja sobie wolę, ale no cóż. Nie można mieć tak od początku wszystkiego. Eee, złoto, tylko złoto. Ja potrzebuję sprzętu. Nawet kowala nie mam, żeby sobie ten, rzeczy robić. Zwłoki. Zombie.
W ogóle Tristram ma przerąbane. W ogóle cały świat diabła ma przerąbane. Ciągle jakieś demony, potwory i tak dalej tutaj przyłażą. Ja bym się bał tutaj mieszkać. No a oni nie mają wyjścia też. Chodzący trup. On jest bardziej wytrzymały. Tak? Tak. To masz. Nitoperzy nie sięgają chyba. Albo sięgły, bo się paliłeś w sumie. Tak? Sięgają bardzo ładnie. Nara. Serio? Tarcza? Co on daje? Skraca czas odnowienia spoko. Szansa na blok, wartość bloku, obrażenie od cierni. Teoretycznie spoko. Boże, ja nienawidzę tego, że ciągle mi się tutaj pokazują te, te wiadomości. Co prawda ja tutaj mam kamerkę, więc może nie będzie tego aż tak widzieć, ale mnie to drażni. Ja nienawidzę tego, jak mi się tutaj wyskakują wiadomości, bo to mnie... Ugh. To mnie świerzbi, jak to widzę. Bo ja chcę normalnie sobie pograć, to nie. Musi mi cały czas okno czatu wyskakiwać. Snute kryształy.
Doskonałe uderzenie.
Fajne, ale jeszcze mi teraz potrzebne. Kula mocy. Chwała Nefalemów. E, proszę się przyjaźnić wrogów potężnymi. Dobra. Promolił to pies. Ja na razie muszę tutaj się pozbyć paru ludziów. Myślę, że na zabiciu tej matki będziemy powoli kończyć. Też mam jeszcze trochę czasu.
List.
Zależy, zobaczymy jeszcze.
Czai się.
O, może coś lepszego? Tak, chciałbym. Ta pluga królowa jest strasznie słaba. Chyba jednak powinienem sobie zrobić ten. Ee, wyższy poziom trudności. A zaraz niebiescy będzie po ptokach. Albo gorzej, złoci. Oj, ci to są dopiero wkurzający. No, umi umieracie już, umieracie, dziękuję. Oj, zawaliło się pode mną. Czy nade mną. No. To chcę. Dziękuję. To jak na broń. Będzie coś lepszego? No, to się to jest lepsze. Niech będzie, będę latać z oszczepem. Taki teraz troszeczkę ten, z afrykańskiego plemienia. Uga buga. W sumie my jesteśmy tak trochę to to Afryka. No to mniejsza z tym.
Dobra. A coś jeszcze tu chciałem zrobić. Chyba że to nie tu. No. Rzucaj ładnie. A, to tyle. Nic więcej nie ma. Marnowałem tylko czas. Nie wiem, czy tu się życie w jakiś sposób odnawia, czy nie odnawia? Nie wiem, się... O, mówiłem coś o niebieskich, tak?
Sprawdzę swoje umiejętności.
To jeszcze chodzące trupy, więc zaraz, ale mam teraz pieski. Więc sam tego się, się z nimi nie biję. Od razu było szybciej. Lepsze budki. No, coś tam za mną jeszcze... A, to niedźwiadek. Już myślałem, że coś mnie goni. A, w ogóle, tu gdzieś kojarzę, jest taki easter egg troszeczkę, jeżeli ktoś grał w poprzedniej części Diabolo. E, była ogólnie kiedyś taka krowa, która się wybuchała. Która się wybuchała, tak. A kto umarł, ten nie żyje. Znaczy, wróć. Źle gramatycznie było. Chyba jedno wychodzi. Nieważne. I tu gdzieś kojarzę... No tu? To jest jej trup? Jakoś tak. Taka niby durny po prostu easter egg, ale zawsze coś. Jest tu coś jeszcze? Wspaniały oręż Griswolda. Okej. Mamy punkt kontrolny, czyli możemy się już przenosić między miejscami. Do... Ja byłem w Starych Ruinach, ja chcę do Nowe Tristram. O, jestem, tada!
Dziękuję za pomoc.
Kapitanie Rumford, zgłaszam, że matek już nie ma.
Możesz przemówić Lei do rozsądku? Nie chcę zrezygnować z ratowania wujka.
A, Jezu.
Inna.
Ale tutaj za niedługo będziemy kończyć.
Otwiera się przede mną nowa droga.
O właśnie, zadanie wykonane. Szarta, szarfa skupienia, szósty poziom jest. W zasięgu czego? Podnoszenia złota i kul zdrowia, okej. Okay. I mamy też pierwszą runę. Pierwszą runę mamy do zatrutych strzałek. Są to drzazgi, wystrzeliwuje kilka zatrutych strzałek. Zobaczmy, jak to działa. Trzy. Trzy na raz rzuca. Rzuca, strzela. Ja wolę trupy pająki. Pierwszy to będzie skaczące na dziewiątym. Ojej, to troszeczkę. Niestety nie to na dwunastym, nie, dwunastym, jedenastym. A psy zombie na dwunastym. Oj, to troszeczkę sobie poczekamy. A smyski tylko jeszcze sprawdzę. Dziewiąty. No to szybciej. Ale w tym odcinku to już będzie na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to standardowo wiecie, możecie łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy cokolwiek innego tam byście sobie jeszcze chcieli. Wiecie w końcu, jak to działa, prawda? Na pewno. Co będzie w następnym odcinku? Nie mam pojęcia. Znaczy wiem. Chyba. Pójdziemy z Lejbą robić rzeczy ogólnie. Lejbą, Lebiodą. Nie, on się Lea nazywa, tak? Tak, Lea.
Obiecałem Marko, że go ochronię.
A ty? A ty mi nic nie powiesz.
On nie żyje.
Fajnego, dobra.
Czy ja nie mogę może w jakiś sposób... A nie, myślałem, że mogę cię wziąć ze sobą. Dobra, bo już przedłużam. Niech moc Nefalemów zawsze będzie z wami, moi drodzy. A ja żegnam cieplutko.